Dzień dobry, dzień dobry. Jak co katalog nagrywam Wam krótki filmik z największymi hitami i nowościami tego katalogu. Będę Wam tylko wskazywać, gdzie są te największe hity, jaka jest ich cena promocyjna, bo zawsze Wam pokazuję to, co jest najlepsze i najtańsze w katalogu. I tak sobie same potem wybieracie, co kupujecie, ale generalnie warto wiedzieć, a mam bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o Oriflame, bo jestem już długo, długo w firmie i mam też dużą wiedzę i uwielbiam Wam doradzać to, co najlepsze i najtańsze, więc w tym katalogu jest bardzo dużo promocji, ale przede wszystkim to, co jest najważniejsze, myślę, że część z Was już o tym słyszała, że od katalogu numer 9 jest obniżka ponad 700 produktów, jeżeli chodzi o ceny. Dokładnie 725 produktów ma niższe ceny. To jest cudowna wiadomość, bo będziemy po prostu mieć tańsze zakupy. Więc to jest pierwsza rzecz, od której chciałam zacząć. I pamiętajcie też, że w każdym katalogu jest strona z produktami zwalniającymi z opłaty za przesyłkę, więc wybieramy sobie taki produkt. Ja zawsze polecam zacząć przeglądanie katalogu od właśnie tej strony, wybrać sobie taki produkt, który wrzucimy do koszyka, nie płacimy już za przesyłkę i wtedy idziemy na zakupy i kupujemy to, co nam się podoba, to, co nam jest potrzebne. Pokażę Wam dzisiaj trzy takie produkty, które zwalniają z opłaty za przesyłkę, takie moich ulubieńców, moich faworytów. Natomiast idziemy szybciutko. To, co najlepsze, najtańsze, ale zacznę i tak od nowości. Słuchajcie, w tym katalogu mamy niesamowitą nowość. Jest to woda perfumowana, nowa woda damska, Whispers of Me, woda, która jest cudownym pomysłem teraz na lato. Jest mocna, uwaga, ponad 8 godzin trwałości, dlatego że tutaj baza to piżmo, ale jest przede wszystkim bardzo, bardzo kwiatowa, świeża, wakacyjna, intrygująca. Powiem Wam, że już skradła serce i moje, i moich wielu koleżanek, tym bardziej, że pięknie wygląda. Cena oczywiście bardzo dobra, bo 65 zł cena hurtowa z tą naszą zniżką 23% rabatu, bo przypominam, że większość z Was jest w tej strefie, która kupuje Oriflame właśnie z takim rabatem 23%, więc to jest strefa premium i ja Wam takie ceny pokazuję właśnie. Natomiast do tej wody mamy balsam, ten balsam taki pielęgnacyjny który jest na następnej stronie, jest gratis. Balsam o wartości, słuchajcie, 40 zł, więc jest bardzo fajna promocja. Balsam, który bardzo mocno nawilża, odżywia i powiększa usta. Idziemy dalej i teraz słuchajcie, od strony 8 mamy niesamowite bogactwo zapachów, bo tak naprawdę ten katalog to jest przede wszystkim ogromna obniżka wszystkich zapachów, nie wszystkich, większości zapachów damskich, męskich, roletek, ale też dużych, więc słuchajcie, jeżeli kupujemy dwa zapachy, dwie sztuki, wtedy mamy obniżkę o 50% od ceny standardowej, plus jeszcze nasz rabat 23%. Więc jest bardzo dużo pięknych zapachów, chociażby nasza cudowna Divine Exclusive z kryształami Swarovskiego i wiele innych zapachów. Zobaczcie sobie koniecznie, bo warto w tym katalogu właśnie kupić sobie zapach. Na stronie zapachy 2, żeby było taniej. Na stronie 32 mamy podkład Giordani Gold, bo ja Wam zawsze pokazuję któryś z tych podkładów, które są w promocji. W tym katalogu zwracam uwagę na ten Giordani Gold Eternal Glow, czyli ten, który z jednej strony jest leciuteńki, widzicie, jest z pipetką, jest półpłynny, więc jest leciutki. Jak się nakłada, cudownie się go rozprowadza, więc na lato super. Zresztą tu jest SPF 25, więc jest generalnie przygotowany na okres lata z wysokim SPF-em. Natomiast on jest też podkładem wegańskim, więc to też jest ważna informacja, bo dużo z Was lubi właśnie takie kosmetyki i to, co jest też ważne, on daje taką piękną, promienną skórę. Więc to jest w tym katalogu jako promocja z 82 zł. Dla nas cena hurtowa to jest 38 zł. Bardzo dobra cena. Idziemy dalej. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o produkty Giordani Gold, to jest jeszcze jeden produkt, który chcę Wam polecić. To jest tusz do rzęs Iconic Giordani Gold. On właśnie zwalnia z opłaty za przesyłkę z 53 zł na 32 zł. To jest jeden z najlepszych naszych tuszy. Ja uważam, że najlepszy, jeżeli chodzi o odżywianie, dlatego że jest bardzo bogaty w olejki odżywcze i pięknie robi takie bardzo czarne rzęsy. Bardzo polecam. Raz od czasu sobie warto właśnie Takim tuszem mocno odżywczym też zrobić kurację. Natomiast na stronie 41 są nasze najlepsze tusze, najlepsze, najczęściej kupowane na całym świecie, czyli Wonderlash 5 w 1. I uwaga, tutaj mamy różne tusze i też jest tusz wodoodporny, no bo teraz na wakacje będzie nam potrzebny, prawda? Cena świetna, z 38 zł na 15 zł. Każdy tusz jest w takiej promocji. Natomiast na następnej stronie, czyli 43 stronie, jest też do wodoodpornego tuszu płyn do demakijażu właśnie wodoodpornego, dwufazowy, też świetna cena, za połowę ceny z 40 zł na 20 zł. Czyli połowa ceny faktycznie. Jesteśmy już za makijażami, w tej chwili wchodzimy w produkty do pielęgnacji, do odmładzania. To jest moja ulubiona kategoria, właśnie marki premium, te do odmładzania i te dla zdrowia. Więc jeżeli chodzi o odmładzanie, w tym katalogu będzie dużo rzeczy w bardzo dobrych cenach. Są na stronie 77 nasze kapsułki piękna Novage, czyli inaczej intensywnie odżywcze kapsułki, dlatego że tam mamy miks 6 olejków, które działają bardzo mocno odżywczo, przeciwstarzeniowo. No i do tych kapsułek mamy jeszcze nasz słynny peeling enzymatyczny gratis, więc naprawdę się teraz opłaca, bo słuchajcie, wartość kapsułek to jest 140 zł, a dla nas cena hurtowa to jest 67 zł, czyli kapsułka wychodzi tylko po 2 zł. I do tego mamy jeszcze peeling, którego wartość jest 60 zł, więc naprawdę nie można przeoczyć takiej okazji. Jeżeli chodzi o dermokosmetyki, to jeszcze na następnej stronie to już jest kosmeceutyk Novage Plus, czyli mgiełka bardzo głęboko, silnie nawilżająca z serum prebiotycznym. Wiem, że bardzo dużo z Was ją używa. W tym katalogu z 72 zł na 34 zł. Rewelacja, jeżeli chodzi o teraz działanie, zwłaszcza w wakacje. I pamiętajcie, że to jest mega ważna rzecz, że tutaj chronimy barierę ochronną naskórka, właśnie to serum prebiotyczne. A przy okazji bardzo mocno nawilżamy. To można używać i na podkład, znaczy na makijaż, ale można też na czystą skórę używać. Natomiast obok zaraz jest moja ukochana seria odmładzająca, czyli ampułki peptydowe. Krótka seria, w tydzień jesteśmy w stanie się bardzo mocno ujędrnić, napiąć skórę, zliftingować. Moja ukochana seria przeciwimprezowa, bardzo polecam. Cena świetna, 153 wartość, dla nas 73 zł. Cena hurtowa. Na stronie 89 są zestawy, te, które są najczęściej polecam, czyli złoty zestaw i różowy. Przypominam, że na okres lata kupujemy różowy zestaw. To jest ten stricte taki bardzo leciuteńki, hypoalergiczny, bardzo mocno nawilżający, ale też wzmacniający naczynka i działający też przeciwzmarszczkowo. To jest kuracja 3-miesięczna, przypominam. I zaraz obok niej mamy nasz słynny olejek wiesiołkowy do zmywania dwufazowego skóry i też do zmywania makijaży, nawet wodoodpornych. Więc wiem, że bardzo dużo z Was kocha te olejki, więc teraz jest w promocji z 80 zł na 46, a pod spodem jest moje ukochane serum modelujące do szyi dekoltu, żebyśmy tu długo miały gładziutko, z 80 zł na 44 zł. Więc to są rzeczy do odmładzania, a jeżeli chodzi o zdrowie, no to w tym katalogu jest omega-3 w promocji. Przypominam, produkt medyczny z badaniami klinicznymi, z najwyższymi standardami farmaceutycznymi, bo pamiętajcie, nasza seria Wellness Wellosophy właśnie ma najwyższe standardy farmaceutyczne na świecie, więc to nie są takie preparaty jak w aptece, to na to Wam często zwracam uwagę. Jeżeli chodzi o omegę, jest teraz w promocji z 92 zł na 57 zł i jest to też produkt zwalniający z opłaty za przesyłkę, więc widzicie, zdrowie jest najważniejsze oczywiście, ale jeszcze dzięki temu nie płacimy za kuriera. Omega-3 niezbędna dla naszego mózgu, pamięci, koncentracji, dla zdrowego serca, dla zdrowej skóry, bo pamiętajcie, omega pobudza regenerację kolagenu w skórze i odpowiada za miękkość i lipidowość skóry, więc to jest bardzo ważny produkt też dla naszej młodości skóry. I drugi produkt zaraz za tym, 97 strona, multiwitaminy, to już stricte, żebyśmy były zdrowe, na odporność. No i jest oferta 1+1 gratis. Jak przeliczyłam, jak sobie weźmiecie właśnie dwa opakowania, i mogą być męski i damski, mogą być dwa damskie, to każda multiwitamina Was wychodzi praktycznie 50 groszy. Co to jest 50 groszy? To jest inwestycja w nasze zdrowie, to jest bezcenne, więc naprawdę Warto takie zakupy robić, jak jest tak tanio. Na stronie 123 jest moja ukochana też seria. Słuchajcie, przepraszam, że Wam mówię, że wszystko jest moje ukochane, ale ja kocham Oriflame od tylu, tylu lat i już sobie nie wyobrażam bez tego życia, dlatego że to są produkty naturalne, naturalne na składnikach naturalnych i to jest ta słynna kolekcja Kleopatry, czyli mleko kozie i miód. I tutaj mamy aż 4 kosmetyki, wszystko jest w promocji, natomiast ten słynny właśnie balsam, bo jego najwięcej kupujecie, o przepięknym, obłędnym zapachu i takiej bardzo lekkiej konsystencji, balsam do ciała, bardzo głęboko nawilżający, więc teraz na okres lata najlepszy, gdzie jego wartość jest 44 zł. W tej chwili jest dla nas za 19 zł. Na stronie 127 jest ten nasz najlepszy krem do stóp, do pięt, zmiękczający pięty i w tej chwili jest za 13 zł z 29 zł. Natomiast na stronie 129 jest coś, co ja też bardzo często pokazuję i promuję. Dezodoranty, te sportowe dezodoranty bardzo mocno, znaczy sportowe, wcale nie tylko dla sportowców, ale te bardzo długo trzymające. Tu jest 48 godzin ochrony. I to jest ten bardzo ważny dla nas kobiet dezodorant, który hamuje przemieszczanie melaniny tutaj, więc żebyśmy nie miały potem przebarwień. Pięknie kwiatowo pachnie. Cena świetna, bo z 19 zł na 7 zł, jeżeli chodzi o kulkę, a jeżeli chodzi o spray, to 16 zł. Co tu jeszcze mamy? Aha, i trzeci produkt, który bardzo polecam z tych zwalniających z opłaty za przesyłkę, to ten luksusowy szampon Eleos z olejem arganowym. Słuchajcie, to jest taki szybki filmik, natomiast ja Was bardzo zachęcam. Zobaczcie sobie ten mój właśnie długi filmik, który nagrywam i wtedy już mocniej tłumaczę, co jak używać, co tam jest w składzie takiego wyjątkowego, jak to działa i tak dalej. Więc to jest seria luksusowa, bo obłędnie, przepięknie pachnie i tam jest przede wszystkim olej arganowy, którym też odmładzamy swoje włosy i też regenerujemy teraz w okresie lata. Na stronie 145 mamy naszą serię specjalistyczną do ciała Body Edition i też jest świetna promocja, jak bierzemy dwie sztuki, obojętnie, czy to będzie antycelulitowy, czy ujędrniający, czy na rozstępy.
To płacimy jedyne 28 zł za sztukę, gdzie wartość na przykład tego ujędniającego to jest 70 zł, więc to jest świetna cena. Bardzo polecam dla siebie zrobić zapas albo podzielić się z koleżanką. Na stronie 151 jest cała seria Sun 360, czyli chronimy się przed słońcem. Tu są bardzo wysokie SPF-y, tu przypominam, są najwyższe normy też zabezpieczające skórę. To nie jest tylko to, że jest 50, ale tam jeszcze jest odpowiednie normy, tam są odpowiednia jakość. No i też zaraz obok jest ten nasz niesamowity balsam po opalaniu, który obniża temperaturę skóry i bardzo mocno koi i nawilża. I dochodzimy już do praktycznie końca. Jako nowość nowy miodzik, tym razem arbuzowy. Oczywiście jako nowość to jest w promocji, bardzo dobra cena i tak naprawdę okładka, z okładki kupuje każdy, jak to mówimy. Na okładce mamy tusze i o tuszach dzisiaj dużo mówiłam, ale ja chcę tylko zwrócić uwagę na ten szafirowy, bo jest przepiękny. Tak na okres lata jest cudowna sprawa, jeżeli chodzi o lato, jeszcze mamy jedną serię nową, to jest nowa seria taka halogenowa, takie ostre, cudowne kolory, będą zwłaszcza dla młodych osób bardzo atrakcyjne, dla młodzieży, ale nie tylko. Świetny zapach, bardzo świeży, bardzo taki musujący. Cudny zapach na lato, duży żel pod prysznic, do tego duży balsam do ciała. Tyle jeżeli chodzi o największe hity tego katalogu. Zobaczcie sobie, bo tego jest dużo, bardzo w dobrych cenach. Przypominam, od tego katalogu mamy obniżkę cen ponad 700 produktów, więc od tego momentu mamy dużo tańsze zakupy, przyjemniejsze.